Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam w serii Sam jak Palec, oczywiście w drugim sezonie, w odcinku chyba prawdopodobnie w dwunastym albo trzynastym tego sezonu. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym odcineczkiem, także nie zapomnijcie oczywiście tam na dole. E, strzelcie także subskrypcję na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. E, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz z hashtagiem. Hashtagiem dzisiejszego filmu w komentarzach e, będzie hashtag. Dobra, jak stoi Zetor, to napiszcie hashtag Zetor, ja wam przypnę serduszko. Zapraszam wszystkich serdecznie jeszcze raz na grupę na Facebooku. Jeżeli cię tam nie ma, to oczywiście zapraszamy, link masz w opisie. I oczywiście także zapraszam na stronę Eneba do odwiedzenia oczywiście tej strony. I co? Do kupna oczywiście jakiś fajny gierek, może wam to się trafi w oko akurat, a jak kupicie z mojego reflinku, to macie oczywiście jeszcze większy rabat, także zapraszam, linki w opisie, zobaczcie co tam, co tam ciekawego jest. E, I co widzę w dzisiejszym odcinku? E, dzisiaj widzowie szykują się żniwa. E, były widzowie żniwa na Boćkowie, oczywiście na seryjce. E, ta seria widzowie będzie jutro, oczywiście na kanale. Dzisiaj widzowie jest seria oczywiście Sam jak Palec. I dzisiaj widzowie pan Władek powiedział widzowie, że dzisiaj będziemy robić żniwa. E, dokładnie widzowie, dzisiaj zaczynamy żniwa. Dzisiaj tak, będzie odpalenie pierwszy raz po długim sezonie oczywiście e, kombajnu Maseja Fergusonowicza. E, przypalanie oczywiście Maseja będzie dzisiaj, odpalanie go. Bardziej odpalanie niż przypalanie, odpalanie. E, I coś mi Władek wspominał o kupnie przyczepy. Także widzowie, dzisiaj macie dwie akcje na odcinku. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Bo kupno przyczepy, a w sumie ona jest kupiona już, tylko widzowie, po tę przyczepę trzeba będzie widzowie ją pojechać odebrać. Przyczepa została już zakupiona, tylko ją po prostu trzeba widzowie teraz odebrać, nie? Także przyczepa widzowie już kupiona. Eee, I teraz tak. Dzisiaj jest yy, żniwa i, i tak jak mówię, odebrałem przyczepy, kupną przyczepy, odpalanie kombajna i żniwa. Także ja czekam na razie póki co na Władka, e, bo on pojechał ogólnie załatwiać, no tą przyczepę. Ona już jest kupiona, jak przyjedzie, będzie kupiona, będzie do odbioru. Także on pojechał po to na razie załatwić. A ja, a widzowie, na ten czas już wezmę, widzowie, otworzę stodołę oczywiście. E, I przeszyk... uszykuję kombajn oczywiście do, do żniw, e, bo trzeba widzowie go zapalić. I dzisiaj, tak jak mówię, idziemy na żniwa. E, nie wiem, czy tędy się zmieścimy, bo dosyć mało miejsca jest. I nie wiem widzowie, czy ten silnik, który po prostu tutaj leży od Zetora, nie będzie nam przeszkadzał. E, także widzowie, ja wezmę i delikatnie widzowie to przesunę. E, pan Władek widzowie zaje... zajechał pan Władek. Czekajcie widzowie, ja to delikatnie przesunę tutaj w tą stronę, bo nie wiem, czy nie będzie przeszkadzać czasem. Jeszcze to wezmę, ten klinek.
O, żeby się to czasem widzowie nie przewróciło. Daj Boże.
Co ten gospodarz robi? Ty, gospodarz na wsi.
Witam.
No, dzień dobry, witam serdecznie. Kurwa, ubieraj się szybciej, bo nie ma czasu.
<laughs> Ej, co to przyczepa? Cała tego? Z, już z, u, u, opłacona?
To sta... To stary, zaraz kupię przyjedzie inny. To się ubieraj szybciej.
Już? A je wkupiłeś?
A gówno kupiłem, kupiłem, ale kurwa zaraz ma inny kupię przyjechać, stawkę większą. To my zaraz musimy jechać szybko i wziąć, odebrać to, bo...
A to już jest do odebrania?
Za pięć tysięcy.
Dobra, to ja jadę, to ja palę tego. Yy, a to się nie rozleci? To jest kurwa dobrze tego?
No.
Zakręcone? Ta ośka?
Nie, nie jak, montowałem to ja jestem tym. Z zawodem mam to wszystko montowałem, co ty myślałeś? Co ty myślałeś?
A?
Co ty... A jak?
A to, to jechać tam?
Kurwa, stara? A co stać, kurwa? Nie wiem, albo, a co ty, kombinujesz dzisiaj, czy co?
No to odpalaj, a dobra, to ja, to ja chyba odpalę kombajn na ten czas.
A nie wiem, czy odpalisz, bo on nie jest na chodzie. A wlałeś paliwo, wszystko masz?
Tak, kombajn został, został uszykowany z zapalania.
Pokaż, jak to w ogóle się prezentuje. Wiem, że akumulatorów nie ma.
A ja w ogóle nawet nie wiem, jak się zapala to.
Tu masz taki patyk z boku i naciągasz i do góry wydzierasz.
<laughs> A, a, że tak.
Ty się zapala wtedy. A co tam jest? Powiem ci, chyba trochę tego pola jest trochę, myślisz. A co ty, rzepak chyba dziś mamy.
No to ja dzisiaj tego, to jechać po tę przyczepę, czy zapalać kombajn, bo nie, bo czasu nie ma.
Zależy co wolisz. Nie, ja pojadę po przyczepę, bo muszę jeszcze do go.
To ja odpalam.
Dobra.
Dobra widzowie, to ja widzowie zostałem na gospodarstwie odpalić czego? A gdzie on pojechał tym?
Kurwa, rzuca. Ja pierdolę.
<laughs> Widzowie, a gdzie on pojechał po tę przyczepę? Tu u sąsiada jest?
To tego jest. Yy, jak on się, jak on się nazywał, bo no nie pamiętam.
No.
Jak on, jak, jak on się nazywał się? Szałaj, szałaj.
Dalej siałaj?
Jaki kurwa szałaj, szałaj, tutaj o po pobliżu mieszka, zaraz tutaj o po sąsiedzku. Nie, nie nazywasz go? Szałaj.
A to do kogo ty idziesz kupić tę przyczepę?
No szałaja kurwa mówił, że sprzedaje
Dobra, to jest tutaj za bra- to jest za, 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 za tujami.
Tutaj na bramie, tutaj o.
Dobra, praca na bramie.
Tak, tak się nazywa ulica tutaj.
Dobra.
A ty ubieraj płatki i rurę do, z kombinezonem.
Ja idę zobaczyć, co byś tam zaczepią.
Co będzie zaglądał, jak to nie, to tak nie zobaczył, tam zarośnięte jeszcze ta...
Dobra, kurwa, idę kombajn zapalać.
Jeszcze ta rozbiórka trzeba to rozebrać.
Dobra, jadę zapalać.
To zapalaj. Przyjedziesz ze mną, skręcę z boku.
Jadę zapalić.
Czy skuterem jedziesz?
Nie będę jechał żadnym skuterem, bo paliwa nie ma.
Chodź, jedź. On ci piwo da. O, siadaj.
Dobra!
Siadaj. Siadaj. Skuterem jedź.
Dajcie łapkę w górę.
Siadasz czy nie?
No nie!
To spieprzaj. Nóż.
Kurwa, jak tam siadłem do kabinek, miejsca nie ma.
Ale skuterem pojedziesz. To, to, to,
A po chuj będę skuterem jechał, to jest kurwa kurde obok zaraz.
to, to nie wiem, czy się opłaca jechać, brać.
A gdzie jest w ogóle ta przyczepa, jak jej nie widzę, widzowie? Ja przyczepa, widzowie, stoi! Kura, pozasłaniały tymi, tymi turami, tymi, tymi krzakami, nic nie widzę.
Kurwa, jakie gulgoty. A ma napęd, to pójdzie kurwa pod tę górę jak szlak. Martin Schmidt.
Ty, ale ja widzę te przyczepy nie widzę.
Nie ma co zaglądać, lepiej do winkla iść, bramę mu mu spawaj.
Dobra, bo zajechał.
Ciekawe jak ty przyszły nogami w koło, kurwa.
Witam pana Władka. Kurwa, jeb te butle.
A ja go sprzedaję tutaj jeszcze. Poczekaj, męża.
Ty, ale przyczepę to elegancko zakupiłeś, panie Władku, powiem ci.
A co ty myślałeś, że ja byle co nie kupuję? Patrz, przyczepa elegancka.
Opony eleganckie ma, balonówki.
Nawet nie trzeba plandeki dać, bo tu już wiesz, w koło pianka uwalona jest. pięć tysięcy dałem za niego, prawie jak główka, co nie?
No.
Czy nie? Tylko chyba cztery tony w miesiąc, no cztery i pół czy ile myślisz?
Dobra, jedź. Jadę kombajn zapalać. Znaczy się idę kombajn zapalać, widzowie.
Dobra, teraz
Dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym odcinkiem. Oczywiście tam na dole.
jak? Ludzie chodzą dzisiaj, kurwa, dziś jakiś festyn do szlaka jest? Do szlaku chodzicie, takie mysz też bity.
Wiesz, no nie, dopiero w niedzielę jest.
Grob. Niedzielę? A ty wybierasz się? Bo ja nie. Bo z żoną będziemy telewizor oglądać. Yy, na tym, na, na, jak to się nazywa ta ta platforma? Netflix czy jakoś, tak?
Aha, no.
No. Ma lecieć kapitalny film, serial ma lecieć, wiesz?
Ta?
Kapitalny.
Ja kombajnem wyjeżdżam.
Tak. Druga wojna światowa ma lecieć.
Ty, a gdzie jest kurwa klapa zbiornika?
Nie, złodzieje, kurwa, te, te drzwi trzeba zamontować na górze. Bo to z tego.
<laughs>
E, facet, co ty odwalasz?
A, <laughs> ale o to, co ty mówisz?
Drzwi zawsze. Facet, co ty odwalasz? Kurwa, to taka zamontuj na górze.
Kurwa, na chuj te drzwi bierze?
No to kurwa na górę zawsze daję, jak tu sobie sypać.
Gdzie?
To na górę.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Dźwigaj, bo ja kurwa nie mogę dźwigać.
Ale gdzie ty chcesz to dać?
<laughs> No to na górę zamontuj. Bo jak...
Kurwa, gdzie na górę, na chuj mi to?
No to kurwa jak będzie bez klapy jechać?
A ty chcesz ten klapę, klapę zbiornika zakryć?
A, z dziad...
Jak kurwa, drzwiami?
My, my z dziadkiem zawsze klapę, klapę wydarli, kurwa, i gdzie zahaczyliśmy, wiesz, o drzewo, wiesz? To trzeba to zamontować tutaj, o. O. Widziałeś? Jeszcze bardziej na silnik daj. A to w ogóle nie trzeba się trzymać.
Jak kurwa z drzwiami pojadę?
<laughs> No kurwa, weź to zamontuj tak.
No chuj mi te drzwi. Kurwa, drzwi się całe wyjebały.
<laughs> No kurwa.
Ale po ty te kurwa drzwi przyniosłeś?
No tu zamontować na tę dziurę tam, bo jak pojedziesz?
Ale na chuj jak to ma być na powietrzu?
Jak byś na polu jechał?
A cała kurwa klapa ci się rusza, patrz co się dzieje z drzwiami. Całe drzwi latają.
To weź to zamontuj. To czym przykryję teraz to?
To normalnie tego będzie odkryte.
A to tak nie będzie leżeć?
Nie.
To kurwa jak pojedziemy? Jak to, jak to zapaliłeś w ogóle to?
Tego będzie tylko i tyle. Ona będzie latać.
To chuj, to ściągaj to. To kurwa nie, to zboże się wysypie na, na, na ten. Na pole.
A jak się się wysypie, kurwa, jak, będę, jak ja będę mówił tyle, ile trzeba.
No ciekawe ile tam dużo się nie zmieści, to tylko to, to na pięćset. Parę worków. Nie? No jest taka...
No nie da rady.
No to lepiej workownicę za, zamów.
Dobra, jadę.
Bo kurwa nie wiem do czego to będzie zapakowywać.
A ty jedziesz?
Nie, stoję.
Ty, ja tu chyba się nie zmieszczę w bramę.
Szałaj ma jeszcze dać w mordę mam dostać jeszcze, mi sprzedał kurwa trupa.
Ty, bo to się nie da wyjechać stąd.
Ty.
Ty, kolic.
No co coś ba...
Kurwa, wyjechać z bramy nie mogę.
To nie nawet nie gadaj.
No, no i mówię ci. Patrz.
Jak to jest, to jest na wymiar, kurwa, wózka nie ma widłowego.
O.
Kurwa, ta brama, to, ten nos, kurwa, tragicznie słabo, ten kurwa, ta brama.
Ja wyjechać nie mogę.
Ja tam... Jak nie możesz, to weź oczep tutaj. Tu oczep pod bokiem ci wysunę ją. Wysiadaj, wysiadaj. Proszę stąd. Już pół godziny, kurwa, noc zastanie ci. Patrz, się tak robi.
Kurwa, pół godziny dzień trwa. Ja z posesji widzowie nie możemy wyjechać.
Patrz, tak się robi, weź ten... Patrz, kurwa, jaki Herkules będzie. Teraz i tę beczkę stodolską. Czekaj, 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 tego teraz przesuń. O, tak.
Tu mi Zetora nie zarysuj.
I patrz, teraz, patrz się, jak się uczy. Wszystkie zawody mam. Weź to oczep. Dalej to odczepić, czy jak się czepię? No lepiej mi...
No, ciekawe co to teraz zrobi.
A weź ten hyder oczep mi, jak dasz radę.
No jak to się kurwa w kombajnie odczepia.
Hyder mi oczep. No, nie da rady. Kurwa, przerywa jak szlak, to trzeba kurwa te naoliwić, ty kurwa, nie smarowałeś nic, co ty kurwa się mi myślisz? Kurwa, cię kasę za to nie dam, chłopie, teraz. To lepiej działkę iść rób, a nie. No jak to się wyłącza, jak nie rady. Dobra.
Odczepiłeś już.
Dobra. I patrz, coś teraz będzie działo. Ty, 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 ty.
No, ciekawe teraz kurwa gdzie wróci, jak skuter stoi. I kurwa Zetor mój.
<laughs> Dobra, skuter przesuń. Patrz, coś teraz będzie działo. Mogę ciągnik pożyczyć?
No.
Na westę platę? Dobra. To w ogóle napad działa, czy nie? Ten co to, że ja tam nie widzę tym.
Spoko. Już ty popchnę.
Nie popchasz, bo wagi nie masz. Nie, a nie wiem, czy to realnie w ogóle.
<laughs> Co jej nie wagi nie masz, to idę nożem ci da wagę.
Jak w wojsku byś pracował. Słyszałem, że do wojska mam je brać, wiesz o tym?
<laughs> Dobra, pchaj.
Kurwa, ale krzywo, ja pierdzielę, w drzwi nie trafię.
No, ciekawe co te widzowie głupki robią. Kurwa, jak chcesz to kurwa wyciągnąć, powiedz mi.
No drogę to tam lepiej iść, ten ruch w czym pilny, bo ten będzie. Kontrola policji zaraz.
No, kury w żuku. Mega koleś z policjantem. <laughs>
No, obcięli mu głowę.
To czekaj, ja jadę.
To jedź szybciej, bo nie mam czasu, bo dzisiaj jeszcze do, no, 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 jadę na balangę. Yy, do baru jadę.
Ja już wyjechałem, czekam na header.
No, no chyba to poczekać dziś. Jak się pomodlisz. Jest za plecach.
No, ciekawe kurwa, no to wyjedzie. No, a poczekaj potem jak my wyjedziemy.
No patrz teraz.
Tak, tym samym, tym samym sposobem, tak? Ja potem header zostawię tam na polu.
Tak. Na polu nie wierzaj. Jak coś, to w śmierć napiszesz.
<laughs> Komu?
Bycierowi. Który ogląda. Pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj.
To to słabe jest jak szlak.
Już.
Dasz radę? Dobra, szybciej to i, i bierz to maniatki i jechaj, jechaj na pole, bo zaraz policja przyjedzie.
A gdzie kukurydza?
Zaraz zgłoszę. Co?
Kuk <laughs> Rzepak?
A co ty miał mówić, że rzepak masz? Czy to twoje pole, czy to moje w ogóle jest?
Moje.
No, jest ciekawe, gdzie to teraz powietrze, że ja silosa nie mam, nie posiadam.
Dobra, kurwa, ale klapę na górze nie mam do zbiornika do zamykania.
Ty, ja może przywiozę coś, masz coś? Ja to klapę duży przy, przykrócę tam, czy jak?
Ty, a jakby założyć taki koc?
Masz?
Do spania?
Tylko... Też może być.
A to się nie spali?
Nie wiem, może przypalić, kurwa, dziura doleci?
Właśnie mówię, a to się czasem ten koc czasem się nie spali od słońca?
Nie wiem, może wziąć, kurwa, z, ze skóry z tego, z kota. On się leni, to trochę akurat leci. A gdzie ty pojechałeś w ogóle? To, to pole, ja to pola nie mam.
Ja jadę, bo tam się tam rzepak ko ko koło tej soi, tam gdzie koło tego, tego klauna, co mieszka.
Bo ja dzisiaj, ja może dzisiaj ten napęd potestuję, czy to w ogóle będzie darło, czy nie, po, po, czy przyczepie.
A ten klaun żyje?
Nie wiem, zabiłem go, zjadłem go, kurwa, żywcem.
A kto to w ogóle jest?
Nie wiem, gdzieś... A kto to właśnie? Może ten, twój kolega to może?
No nie wiem, jakiś klaun po prostu jeździ tym ciężarówką.
To może jakiś dzieciak się żarty robi z ludźmi może, albo coś.
To jak dzieciak sobie robi żarty?
Nie. No to weź, z, może z łańcuchem chodzi w szpitalu.
Jakim łańcuchem?
Z łańcuchem, może ten łańcuchem szaruje po asfalcie. Myślisz, czy nie?
Eee, już się mojego spać do odcinku se.
Czy było się przespać, kurwa, z, z tym? Ten, jakiejś dziewczynki nie masz? E.
Nie.
Nie, gdzie ty mieszkasz w ogóle? Czemu mi chodzi, że mieszkasz? Pomnik? Trzeba się pomodlić? Trzeba, trzeba odwiedzić ten pomnik, co? Ty, nie ty jabłko.
Ja to kiedyś ciągnikiem będę wyciągał ten, ten, ten krzyż. Ten dar.
No, żeby sobie problemu już nie robił. Ja się z policją ja problemu nie mam. Na razie nie mam. Zobaczymy, co dalej będzie się dziać w ogóle. Wiesz?
Ja jadę.
Jeże, ale zobaczymy, czy to w ogóle, czy w ogóle, czy to w ogóle da radę dzisiaj, bo to... Deszczu nie było? Był deszcz.
Tutaj wjeżdżamy?
A gdzie? Na po... Chyba, że stać, że stać, ale to będę ja chyba kierował, bo ty nie, nie wiem, czy masz prawo jazdy.
Masz.
Czy chcesz kosić ty?
Móc.
Ja cię mogę nauczyć, jak chcesz.
Ja tym jadę.
To masz, ja, ja przyjadę w koło. Zobaczę, czy da radę. Jak da radę, jak będzie łatwo szło, to ci dam jechać. Czekaj, kurwa.
Dobra, zestaw stoi kapitalnie. Przyczepa widzowie kupiona. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba klipka. Dajcie łapkę. I zaczynamy żniwa.
No. Dobra. Dobra, stój.
Czekaj, ja tu głowę wsadzę na dół.
Stój, asfaltowski, stój.
Co się dzieje?
Kurwa, dupa z tego, trzeba zjeżdżać z pola. Przyjechać za, za dziesięć godzin. Moczar, kurwa, jak szlak. Co ty, kurwa, stary, jak to ty sprawdzałeś rano? No to moczar, kurwa, jak szlak, stary.
O co chodzi? Czemu nie musisz?
Ty, kurwa, to kurwa, o kondonach ten łucisz?
<laughs> Czemu ty nie musisz?
Stary, kurwa, moczar jest jak szlak. Moczar, nie widzisz, gdzie ty jedziesz?
Ja nie, koś jest zbyt mokre.
Mo, to, to mnie motowidło zaraz, kurwa, z, z, za tego.
Ale o co to chodzi? Czemu to nie kosi?
Zabije.
A teraz? Jedź.
Chyba mi tema, Masa Fergusona.
Jedź!
O, dobra, teraz idzie. Kurwa, gdzie?
Kurwa, ale go rzuca.
No bo to kierownica wspomagania nie ma jak przy koczęcie.
Weź, <laughs> a weź tam tego nalej olej do wspomagania.
Ty chciałeś. Ty jedź do sklepu, do baka.
Kurwa, on tragicznie jedzie.
Ile to się jedzie, ten? Bo ja nawet nie wiem, bo ja pierwszy raz chyba koszę.
Ta jeść to na rzepak to fullem.
No z boku, tylko ci czego ty się płachty z tyłu nie założyłeś, kurwa, z sieczkarni z tyłu.
A czego ty nie założyłeś tej klapy od zbiornika?
Silnik na wie. No to wyjęcie te drzwi trzeba było założyć, kurwa.
Ale jak na górę założyć? Drzwiami będziesz jechał?
No kiedyś jechaliśmy, no, zakładaliśmy tę te, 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 tytkę, przywiązaliśmy do tej blachy i jakoś szło.
Mówisz?
No, jeszcze tę kabinę, nie, nie wiem, czy to się opłaca remontować to w ogóle taką Fergusona.
Ja stoję tu, z tyłu.
dwadzieścia lat mam.
Ja na przyczepie stoję, zaglądam.
Wiesz o tym? Jest tu to lepiej, lepiej swoją działkę rób, a nie czekasz nie wiem na co w ogóle.
Jakie działki nie mam.
Jak nie masz działki, jak masz, to masz budowlaną tamtą.
No i co?
No i to błoto trzeba wypryć tamto najlepiej, bo jak oni przyjadą i będą jeździć wszystko, to nie wiem.
Eee, a to oni, ono nie wyschnie, nie, nie wyschnie samo?
Co?
Ono nie wyschnie samo?
To trzeba wybierać łopatą albo te, bo to, to ci samo nie wyschnie, bo ja to zawsze wybierałem, wiesz, kiedyś, jeszcze za, za dziadka, wiesz, coś.
Tym wiaderkiem?
Jak ta wiederki, kurwa, zahaczymy, Berlanta.
Ale jak to mogłeś to wybierać, jak to nie, jak to nie było twoje pole?
Jak nie moje pole, jak tam, a, a tam ziemniaki co?
No a na ziemniakach nie ma tam. Dobra, bo on w drzewo wjechał.
Jakie, jakie jest tam nawożenie, bo nawet nie wiem, bo ja nie wiem, czy chyba nawoz dawałem, bo ja byłem biedny wtedy, wiesz?
Stówka jest.
Stówka?
No.
Dopiero mam y, czterysta ziarna. To zacina się trochę się zacina, powiem ci, mógłbym ci dać kosić.
Mało.
Ile to jest hektarów tutaj, możesz sprawdzić? A hektar.
Eee, zaraz ci powiem, ale ty jak to masz, będziesz miał pół tony, to będziesz miał całą tonę. Tutaj jest
No, nie wiem, czy pokazuje ci, chyba nie.
czterdzieści arów.
czterdzieści arów, no to tak jak było z tego sypu cały zbiornik, to nie wiem ile to mieści, to na pięćset może.
A to będzie jak to objedziesz w koło, to będziesz miał tonę.
Rzepak słabo. Tam, no coś takiego może być, ale patrz co się z tyłu dzieje, dopiero jakie patyki wystają, kapitalne.
Ale metrica dzisiaj jest.
Siemetlica. Tam jeszcze do pryskania będą te y, ziemniaki trzeba z, z, na stonkę spryskać. Czy nie?
No, mnie bardziej interesuje, jak to możliwe jest, że tutaj jest kurwa tego.
Co?
Że ściernisko się usuwa.
Mm, może szpecaki zrobili.
Ty nie widzisz, że ściernisko się usuwa?
Tylko się kręci.
Jest normalnie farmingowe dwadzieścia dwa?
Ja nie jestem, ja jestem tylko rolnikiem polskim.
Ty widzowie, wy też tak macie? Czy mi się wydaje, czy mi się wydaje, zdaje ugniatane ściernisko?
Tak, każde. Jakie może inne być? Jak chcieć taki pole.
Zobaczymy, jak pojedziesz drugi pasek, trzeba i tak samo. Ale mi się wydaje, widzowie, że to normalnie ślady się robi, jak Farmingo dwadzieścia dwa.
No zajebiście, żeby się się brudziło kapitalnie. A na razie nie wiem, jest sucho kurwa, czy jak to jest? Te, te, pył, pył, te pyłki takie powinny być zarośnięte.
A ile masz? Ile masz?
Yy, osiemset. Słabo. Teraz będziesz jechał ty.
No to to ona będziesz miał.
Teraz będziesz ty, bo ty, ja tobie płacę, bo ty pracujesz na moim gospodarstwie. Zaraz nie będzie renty.
Nie, to się widzowie nie ugniata.
Kawuśki.
Tak się nie ugniata, wszystko się ugniata.
Ty, widzowie, ugniata się, no!
No spoko.
Ty.
Tylko kurwa jest problem, bo nie wiem jak my to wysypiemy, bo to jest... Tego, tego nie założyłem. Miałem kurwa kupić na Allegro, kurwa, zapomniałem tego o tym wszystkim.
Ale co?
On tutaj na tę rurę miałem ten plentekę kupić, żeby to, wiesz, taki szorowało i po ziemi nie sypało.
A, na ten wichajster.
A. Kosisz?
Jup.
Jedziesz?
No.
Yy, prawie tona. Sprawdź, wiesz jak się kieruje, tam masz wajchę.
Ej, wiem.
Tu masz... Ta kierownica taka strasznie, du dużo taka jest z Włodymirca kiedyś jeździło, taka duża jest, strasznie.
No tak widzowie jakby ugniatało. Ty, ale sobie widzowie fajnie sypie do zbiornika.
No. Ja sobie zdjęcie zrobię, na pamiątkę będę miał. Jak mój ten pracownik robi, ze S K R. Jep.
trzydzieści procent dopiero.
trzydzieści procent. Tam jeszcze chyba miałem zboże, a ty zrobiłeś, o, to, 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 to moje właśnie pole jest. To jest to.
Wiesz ile wchodzi tu?
No.
Chyba z dwie i pół tony.
Ale to można powiększyć, bo to można na, nastawki, takie, nastawki, no wiesz, naspawać, kurwa, takie żelazne.
No bo jak klapy nie masz, to sobie można stawki zrobić.
No ale strasznie, jeszcze światła nie ma, bo rozbite są w pijaku.
Widzę właśnie, tylko same odblaski stały.
I ta soja, te, te soję siałeś, tak?
No.
No to pasowałoby ją spryskać, kurwa, gdzieś na dniach. Tylko nie, chyba jutro prędzej, najlepiej. Wiesz?
No.
Dobra, tak zajechałem, może być, dobra.
Bo ja tutaj, ja tutaj jadę i mucę.
Łódź, bo pracujesz na mojej gospodarstwie. Dobra.
Jeszcze muszę tego zapracować, bo muszę ten, yy, gospodarkę tam wybudować.
No, co? Tu, to za tę pracę dostaniesz, bo w trakcie żniw rzepacianych i te pszenice, za wszystko, to więcej płacę, wiesz, pracownikom płaciłem kiedyś. Zgadnij ile teraz. Bo te, te polowe to teraz, wiesz, te orka czy tam agregowanie to po tysiącu, co nie?
No.
A tu teraz trzy, trzy koła dostajesz.
Aż tyle?
No za pole jedno hektarowe.
Fajne pieniądze.
No a co ty myślałeś, kurwa, byle niakie. Dobra.
Ja mucę fest.
Zaraz będzie.
Półtorej tony.
Yy, to to, nie?
Czemu kurwa nie jedziesz szybciej z osiem? To rzepak jest.
A co to? No, to co z tego, że rzepak jest, ale to jest...
No jak jest rzepak, to możesz szybciej jechać.
Ziarno są małe. Jebcz. Ja tam na...
To nie jedziesz tak samo jak jest pszenica albo jęczmień.
Jak kiedyś kusiłem, to to wtedy zabijało, wiesz? Teraz to nie wiem, to jak szybciej, jak szybciej jechałem, wiesz?
No.
No a teraz, kurwa, to nie wiem teraz jak to jest. To z, co rok, co rok, co inaczej to wszystko jakoś robi, nie wiem.
Na kolejnym widzowie odcinku będzie prawdopodobnie testy napędu. cztery na cztery w sześćdziesiąt, w trzy peku.
No, tylko na razie takiego nie mam, jakby to sprawdzić, można powiedzieć, bo to, to, to przyczepa taka malutka, to co można sprawdzać. Ale... I też jeszcze gdzieś taki, pod jakąś górę próbować, bo wiesz. Bo to na razie na porównym jedziesz, po samym asfalcie takim, wiesz.
A jadę fest.
Ciekawe te, te belki, to, to, to zostawił tutaj. Nie, za słomu. Nie wiem pojęcia. Dawaj, jechaj, jechaj. I rura.
Także mówię, widzowie, w kolejnym odcinku na pewno widzę będą testy tego napędu, nie?
Bo to trzeba będzie widzowie ogarnąć.
Ciekawe, co projekt w ogóle ta, ta, ta przyczepa w ogóle się będzie sprawywać. Dopiero świeża nowa, bo wiesz, że
Dwie tony prawie.
farba się świeci, kapitalnie zielona, czerwona. Jak myślisz, być w prywacie, na gospodarstwie? Sprawiać czy nie?
To myślę, że będzie. A ile w ogóle za to dałeś za tę przyczepę?
Pięć koła. I to...
E, to nie drogo.
Bo tak chyba chodzę po, nie wiem po ile. Zależy w jakim stanie, wiesz, bo to taki...
Ale wiesz, że w stanie stan, bo jest nowa wymalowana, w ogóle nowe opony są założone z tego co ja widzę.
Bo chciałem za złomu kupić taką to z rdzy, ale to trzeba było remontować, to by mi wyszło dziesięć koła, co nie? To wiesz, to marka to wszystkiego to było.
No.
No to właśnie byliśmy wtedy, tego żółka pożyczałem, to tam porozglądałem trochę po winkla. Takim sprzętem jaki tam miał. No i ta, ta przyczepa była strasznie zjedzona, on chciał za nią chyba tysiąc złotych. To mi się nie opłacało. A to mam za pięć, patrz, nie muszę nic wkładać w finanse, co nie? Do tego.
No.
Tylko jechać, siadać i jechać i sypać tylko. Tylko to, to na razie na przyczepie zostawimy to, wiesz, ten rzepak, bo na razie gdzie zwalę.
No to to.
No chyba do, do, do tej stodoły tam miejsce jest, kombajn się wsadzi, tam z boku. No chyba, że do boku.
Chyba że od razu jedziemy z tym na handel.
No to ile zostanie, zależy, zależy jaki jest ten, yy, z wiosną, latem.
A rzepak drogi jest.
Ile, po, no to na ile? Dwa koła.
Eee, tysiąc czterysta.
No to trochę jest. Masz szczęście, że bagno, bagna tutaj nie ma, ale jest dolinka, widzisz, jest pod górkę do góry, widzisz, czy nie?
No.
Myślałem, że będzie, ale to powiem ci, dobra klasa tutaj, chyba czwórka, mi się zdaje, tutaj jest. Będzie łatwo orać, wiesz, no.
Sąsiad, mamy już dwa, dwa trzysta.
To będzie sypał, co nie?
osiemdziesiąt procent zaraz będę sypał.
Tylko nie wiem, na walówkę, na walówkę robisz, czy jak?
Mm, nie, normalnie.
Normalnie, bo to tamte takie większe kombajny, te zagraniczne, tam klasa, albo ten John Deere, ten, kurwa, te większe takie z Holandów, to, to na walówkę robisz. Ale to takie stare jest, to tak nie za bardzo, wiesz. Kiedyś tak jechaliśmy, ale ciężko było. I nie należało sypać.
No, osiemdziesiąt procent. Dwie, dwie, dwie i pół tony zaraz będzie.
To na drugiej stronie, czy jak?
Mm, ona, no, będzie na drugiej stronie.
I jeszcze do tego koguta nie ma, wiesz, wydarty jest.
Widzę właśnie. I klapa nie jest zamknięta zbiornika.
Bo raz był też dach, mieliśmy też dach, mieliśmy, wiesz, tę kabinę mieliśmy, no ale to gdzieś ten dziad zahaczył gdzieś, kuwa, o drzewo, wyrwało wszystko stacyjkę, wszystko, kable, wszystko wydarło i ten kogut wydarło od razu. A sieczkarni w tym nie było w ogóle, gościu właściciel nie miał. Kiedyś za, za to, za to wiesz, ile daliśmy wtedy?
No.
Za ten kombajn? Nie wiem, trzy koła chyba, czy cztery?
E, totalnie powiem ci.
A to taki zabytkowy jest, ale było jeszcze było remontować go, bo wiesz, tam coś z silnikiem nie było tak. Jakaś,
dziewięćdziesiąt procent na samej górze będę sypał.
jakąś wadę miało, nie wiem, jakąś tam wadę miało, to był problem właśnie z tym. Dobra, to tak to się wydaje, że tak coś takiego.
No, prawie trzy tony będzie. dwa osiemset.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Powiem ci, dosyć sporo wchodzi do tego kombajnu.
Tak się zdawało, ale tam na górze, tam widać na tym zbiorniku. Do, do, do połowy tylko się napędza, to widzisz, ten ślimak taki jest chyba. Kricznik ma taki, chyba mi się zdaje.
Ta, trzy tony będzie.
Trzy tony to, to akurat to chyba cztery i pół wchodzi do autosanki. To akurat kapitalny sprzęt kupiłem na żniwa, można powiedzieć, bo, bo tak kurwa to jest ciężko na wioskę, to tylko jakoś to znalazłem jakoś na wiosce, kurwa zdążyłem jeszcze, bo właściciel już jechał, wiesz o tym?
Dawaj.
To ten gościu powiedział do niego, żeby nie przyjeżdżał, bo już inny, ktoś inny wziął. Co się stało?
E?
O, coś nie da rady, sypać. Co jest stało?
A, sąsiada, dobra, jedź. Stój.
No.
Ja bokiem muszę podjechać.
O. Sypie. No nawet szybko idzie nawet.
Sypiemy.
Sucha to jest w ogóle, czy jaki to jest?
A, ta wchodzi cztery dwieście, no to, a, no to akurat.
No taki dobry zbiornik i pół z tego kombajnu, tego masę Fergusona. No tak Ferguson tego, co nie? Ten czerwony taki też jest.
No.
Tylko dwieście chyba pięćdziesiąt pięć chyba, czy coś tak chyba się nazywało. Nie wiem, tak może. Sam będę też nie skończony, tylko zostanie jeszcze tam chyba, nie wiem, pszenica chyba jeszcze dziś mam. I jęczmień chyba. No. Rzepaku chyba już nie ma, bo tylko jedno pole miałem. Czy nie wiem, czy mi się będzie opłacać, czy nie, myślisz? Czy ten rzepak chodzić, czy nie? Następny raz, na następny rok.
On jest drogi, to powiem ci, na to można zarobić, fajnie pieniądz.
Chyba nie. No, na pewno.
Dobra, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, pamiętajcie o stawieniu łapki w górę po dzisiejszym odcinku, także nie zapomnijcie.
Całe?
Subika na kanale oczywiście, tak, zostawcie, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Dzięki za obejrzenie materiału, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli to tak pamiętacie, łapka, subik w górę, napiszcie hashtag komentarz, czyli hashtag Zetor w komentarzu. Miłego dnia wam życzę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Kolejny odcinek oczywiście serii na Boczkowie. I to już jutro, także trzymajcie się i nara.